Bo my chcemy tego kontaktu. I w różny sposób ten kontakt, teraz będę kontakty omawiał na przykładzie poszczególnych praktyk okultystycznych. W przekleństwie, pamiętajcie, nigdy nie wolno nikomu złorzeczyć. Szczególnie nigdy niech nie złorzeczą rodzice dzieciom, bo jeżeli rodzice złorzeczą dzieciom, może dojść do bardzo poważnych dręczeń duchowych. Egzorcyści bardzo mocno podkreślają, że może dojść nawet do opętania. Jest to związane z władzą rodzicielską. Rodzice po Bogu są na pierwszym miejscu. Czcij ojca i matkę, abyś długo i szczęśliwie żył na ziemi, którą ci daje Pan twój Bóg. Jeżeli nie będziesz czcił ojca i matki, jak odwrócimy to przykazanie, nie będziesz długo żył na ziemi, którą ci daje Pan twój Bóg. Jeżeli więc rodzice przekazują życie, przekazują wszystko. Bo z darem życia związane są wszystkie inne dary, które otrzymujemy. Gdyby człowiek nie żył, nie skorzystałby z żadnego innego daru. A więc Bóg tak naprawdę udzielił nam wszystkiego przez naszych rodziców. Dlatego oni mają ogromną władzę rodzicielską. Jest to władza wyciskania piętna na dziecku, tego duchowego piętna, wychowania. To jest ogromna odpowiedzialność za życie, które wyzwalam w Bogu, które On na moją prośbę, jakby ja moim aktem przekazania życia w małżeństwie wyzwalam w Bogu miłość stwórczą i Bóg stwarza człowieka, powołując go do istnienia. Stwarza nieśmiertelną duszę. To, co mówiliśmy, tylko człowiek otrzymał od Boga dar przekazywania życia, czyli współdziałania z Bogiem w przekazywaniu, w powoływaniu do istnienia istot rozumnych. Tego daru nie mają nawet aniołowie w niebie. Tylko człowiek, marny proch ziemi. Dlatego, kiedy by rodzice złorzeczyli, to często w życiu dzieci jest wielkie nieszczęście. Ja mam świadectwa rodzin, gdzie z pokolenia na pokolenie sobie złorzeczono, przeklinano. Kochani, to jest jeden wielki koszmar. Ile bólu, ile cierpienia, ile krzywdy w takiej rodzinie, ile nieszczęść, ile samobójstw, aż do gwałtów i różnych innych historii, to jedyny Pan Bóg wie. Koszmarne świadectwa osób, które na piśmie składały. Nigdy nie przeklinajcie. Błogosławieństwo Ojca otwiera niebo. Przekleństwo matki wywraca fundamenty domów. Tak mówiła Biblia. Błogosław, nigdy nie złorzecz. Złorzeczenie powinno się odwołać w sakramencie pokuty.
Tak jak wszystkie inne grzechy okultyzmu powinno się wyznać. O tym jeszcze. Kolejną formą wejścia w świat okultyzmu jest bardzo niewinne działanie w zakresie spirytyzmu, tak zwane wywoływanie duchów. Najprostsza forma. Ogromna liczba ludzi bawi się w tak zwane wywoływanie duchów. Dzisiaj, jeżeli ja chcę, to co mówiłem, chcę jakiegoś kontaktu z jakąś siłą, której nie znam, ja myślę, że przywołuję kogoś ze zmarłych i chcę, żeby ta osoba obok mnie się zamanifestowała, czyli znowu to ja szukam kontaktu, to się zamanifestuje. Ale nie będzie to ta osoba, którą przywołujesz, bądź spokojny. Nie ma możliwości zmuszenia Pana Boga, żeby przysłał ci kogoś ze zmarłych na twój kaprys, bo ty tak chcesz. Pragnienie wiedzy, to co mówiliśmy, wszystkie grzechy okultyzmu w znacznej części związane są z pragnieniem wiedzy, która dla człowieka jest niedostępna, jest niebezpieczna. Tragedia ludzkości wydarzyła się przy drzewie poznania dobra i zła, drzewie wszelkiej wiedzy. I szatan nigdy z tego drzewa wiedzy nie zszedł, żeby o tym nie zapominać. Nigdy nie zszedł. Największe rozłamy w Kościele, najwięcej ludzkich tragedii, szczególnie w XX wieku, kiedy ludzkość osiągnęła stopień rozwoju na niespotykaną skalę. Zarazem ten wiek pochłonął największą liczbę istnień ludzkich. Kiedy głupota w człowieku przykryta jest wiedzą albo stopniem naukowym, człowiek taki jest niebezpieczny dla świata. Mądrość to dar Ducha Świętego. Mądrość to dar Ducha Świętego. Wiedza może być elementem wyuczenia, wykształcenia. Idealnie jest, kiedy mądrość idzie w parze z wiedzą. Wtedy rzeczywiście tych ludzi wspominamy. Oni są nam stawiani jako wzór. Spirytyzm. Są różne odmiany spirytyzmu. Wywoływanie duchów. Od najprostszych. Prawdopodobnie nikt wam nigdy nie mówił, że duchy można wywoływać przy pomocy wahadełka i różdżki. Tego wam nie powiedzą ci, co szukają wody. Ale ja wam to powiem. Przy pomocy wahadełka i różdżki.
Można wywoływać duchy, czyli urządzać seanse spirytystyczne. Ja nie będę mówił jak, bo nie daj Boże komuś głupota przyjdzie do głowy, żeby spróbować, czy u mnie to zadziała. Znam takich już. Nie będę instruktarzy podawał. Są różne sposoby. Wy w większości, jeśliście się bawili w wywoływanie duchów, to najprawdopodobniej przy pomocy talerzyka i stoliczka i świeczek i paru innych gadżetów. Dzisiaj to jest plaga. W akademikach, w bursach są konkretne gry dla dzieci, które są instruktażem, jak przywoływać duchy zmarłych. To są instruktaże z książek ezoteryczno-okultystycznych. Jak przywoływać zmarłych? Żywcem cytaty i instruktaż seansów spirytystycznych. Od wirujących stolików, poprzez osobę medium, czyli człowieka, kobietę czy mężczyznę, który użycza duchowi swojego daru. Pierwszym jest tak zwany dar, w cudzysłowie mediumiczny lokucji, że dana osoba słyszy głos jakiegoś ducha i przez nią on mówi. Jest jeszcze głębszy dar tak zwanego użyczenia ciała, że osoba medium może użyczyć nawet całego swojego ciała do tego stopnia, że możesz usłyszeć głos zmarłego ojca czy matki. Kolejnym innym sposobem jest tak zwane pismo automatyczne. Spotkałem ludzi, którzy uprawiali wszystkie praktyki wywoływania duchów w różny sposób. Od pisma automatycznego przez osoby medium. Przy pomocy tych praktyk próbuje się przywołać kogoś ze zmarłych. Opowiem chociażby jeden przykład. Kobiety, która kupiła sobie po śmierci ojca książkę, jak dochodzić do kontaktu ze zmarłymi. Kupiła książkę, jak uprawiać pismo automatyczne. Ustawiła te wszystkie potrzebne gadżety, weszła w pewien nastrój. Kobieta, która chodziła do kościoła, odmawiała różaniec i prowadziła życie sakramentalne, czyli komunię świętą przyjmowała. Kupiła sobie książkę w księgarni ezoterycznej i zaczęła ćwiczyć pismo automatyczne. Przez długi czas nic się nie działo, ale tak bardzo próbowała i szukała kontaktu, że w końcu ręka sama zaczęła pisać. Ogromną prędkością. Ręka zaczyna ci sama pisać po odpowiednim obrzędzie, przywoływaniu tamtego zmarłego. Ręka zaczyna sama pisać. Okazuje się, że pisze charakterem zmarłego jej ojca.